Halo, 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 szczęść Boże, szczęść Boże, witam serdecznie w tej wieczornej porze. Moi drodzy, cieszę się naszym kolejnym spotkaniem na y, inicjatywie Wróć, na tej naszej wspólnej modlitwie za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. Y, poznajemy, poznajemy każdego dnia y, świętych, którzy kiedyś byli y, daleko od Pana Boga i w wyniku różnych okoliczności nawrócili się, wrócili do Najświętszego Serca Pana Jezusa, do niepokalanego serca Matki Najświętszej. I moi drodzy, te sposoby dotarcia do tych ludzkich serc Pana Boga były różne. Dzisiaj poznamy kolejnego świętego, który wydaje mi się, że jest patronem wielu z Was. Co to za święty? Za chwilę się dowiecie. Zachęcam, żeby tutaj pozostać na wspólną modlitwę, a zanim to, to umieszczę kolejne intencje z wczoraj, z wczorajszego nabożeństwa i także te, które były potem napisane pod tym nagraniem. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ponad dwieście pięćdziesiąt komentarzy, to naprawdę sporo. To naprawdę sporo. Cieszę się, że jesteście tak aktywni, tak zaangażowani i kolejne osoby umieszczamy tutaj w naszej księdze modlitw, w księdze intencji. Dobrze, dobrze, dobrze. Widzimy, jak Matka Najświętsza jest zwrócona w tę stronę. Jak Matka Najświętsza jest zwrócona w tę stronę i, moi drodzy, e, modli się za tych, których tutaj imiona są umieszczone w tej księdze intencji. Także zachęcam, aby pisać imiona waszych bliskich, tych, za których pragniecie się dzisiaj w sposób szczególny dzisiaj e, modlić. Zatem kolejna postać, kolejny bohater, nawrócony grzesznik, który stał się wielkim świętem i patronem wielu z nas, także moim patronem. To nie jest święty Sebastian, ale to jest święty Krzysztof, czyli patron kierowców. I jestem przekonany, że wielu z Was, drogie panie, drodzy panowie, że jesteście kierowcami, być może używacie innych pojazdów do przemieszczania się. Święty Krzysztof Was wszystkich obejmuje, ale Zanim stał się patronem kierowców, zanim stał się Christoforos niosącym Chrystusa, kim był wcześniej? Był niesłychanie silnym mężczyzną. Postanowił służyć najsilniejszemu panu, jakiego znajdzie. Był więc najpierw najemnikiem króla. Król, potężny pan. Ale stwierdził, że to jednak człowiek i chciał poszukać kogoś mocniejszego. I posłuchajcie, potem oddał się na służbę diabłu. No, demon Lucyfer jest potężniejszy od człowieka, od króla, z którego polecenia między innymi mordował i znęcał się nad ludźmi. Ta siła, którą posiadał, była użyta w złym celu. Nawrócił się, widząc, jak demon ucieka przed krzyżem. Uświadomił sobie, że jest ktoś silniejszy. Uznał wtedy, że najsilniejszym Panem jest ukrzyżowany. Przyjął więc chrzest i został pustelnikiem. Zajmował się przenoszeniem ludzi przez rzekę i tam pewnego dnia ukazał mu się Jezus jako małe dziecko i poprosił o tę posługę. Krzysztof zginął jako męczennik na początku czwartego wieku. Też bardzo ciekawy życiorys, ale też, moi drodzy, to, co było w jego sercu. Pragnienie służby największemu królowi, największemu władcy. Król królów, Pan panujących. I moi drodzy, wielu ludzi szuka tego, co jest wielkie, co jest majestatyczne, co jest potężne. Chcą strać, stać po stronie e, najsilniejszego. Chcą, e, moi drodzy, mieć dużo pieniędzy, duże wpływy, e, dobre znajomości, władzę, ale nad tym wszystkim jest jeszcze ktoś, kto to wszystko stworzył. I niech pragnienia, te wielkie pragnienia o tej właśnie wielkości, o tym majestacie, o tym staniu po stronie najsilniejszego, niech będą ukierunkowane u tych osób w stronę Pana Jezusa. I oto, moi drodzy, módlmy się dla tych osób. Ale oczywiście najpierw modlę się za Was o potrzebne siły i wytrwałość w tej dobrej, wielkopostnej inicjatywie. Ty, najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Amen.
Moi drodzy, zawierzajmy nas, naszych bliskich, Matce Najświętszej. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Z wszystkich niewiast wybrana, przyjdź i drogę wskaż, córko ludu Bożego, do Syna Twego nas prowadź, służebnico pokorna, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. I moi drodzy, teraz pomódlmy się dziesiątką, nie dziesiątką różańca, tylko litanią ku czci Najświętszego, Niepokalanego Serca Matki Najświętszej. Zawierzajmy tych wszystkich, których tutaj wymieniacie w komentarzach, za których modlicie się, zawierzajmy ich, zanurzajmy w tym pełnym miłości, rozmodlonym, niepokalanym sercu Matki Najświętszej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy Narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami.
Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas grzeszników najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa Zbawiciela naszego wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe, dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. Moi drodzy, na koniec pomódlmy się dziesiątką różańca za tych, których tutaj omadlamy, za tych, którzy są wymieniani w komentarzach, których imiona wypisujecie w komentarzach, za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary, o łaskę nawrócenia, o łaskę przemiany, o dar wiary dla nich.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos, przyjdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Niech to każde zdrowaś Maryjo będzie pukaniem do serca, do serc tych, za których się modlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, Królowo rodzin, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, moi mili, bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiejszą modlitwę, za wspólne spotkanie. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, rozważanie Bożego Słowa. Jutro, ostatni dzień lutego, mamy rok przestępny, dwadzieścia dziewięć dni. I jutro też jest takie specjalny, taki specjalny odcinek uczty przed śniadaniem. To taka sprawa i oczywiście zapraszam jutro na godzinę dwudziestą na naszą wspólną modlitwę, na inicjatywę wielkopostną Wróć. I także zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby nas tutaj było jak najwięcej. Także zachęcam, aby te inicjatywy, te modlitwy, rozważania udostępniać dalej, zachęcać innych do skorzystania, bo, bo warto. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Za chwilę zapraszam na różaniec, na teobańkologię do księdza Teodora. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.